Po 61 roku życia słabnie układ immunologiczny, co sprawia, że seniorzy częściej zmagają się z chorobami przewlekłymi. Są też w grupie podwyższonego ryzyka, jeśli chodzi o zakażenie się koronawirusem. U Jacka Peszyńskiego zarażenie COVID-19 zaczęło się objawiać dokładnie tak, jak typowa grypa. Osłabienie i dreszcze przerodziły się jednak w poważniejsze dolegliwości.
Były sytuacje takie, że pierwszy raz w życiu traciłem świadomość. Nie wiedziałem, co się dzieje, traciłem przytomność. Szczególnie kiedy taki atak kaszlu był bardzo duży, to wtedy była tak zwana hiperwentylacja i mdlałem. Nie miałem siły w ogóle na nic. Zejście do toalety to było na wysiłek przebiegnięcia maratonu.
Trwało to aż 3 tygodnie. Jak mówi Jacek Peszyński, czuł się tak źle, że nie miał siły jeść, przez co schudł ponad 20 kg.
W nocy już zaczęła się temperatura 40 stopni, także kilkukrotnie musiałem przebierać się, żeby nie leżeć w pocie, ponieważ lekarz mnie od razu poinformował, jeżeli będziesz leżał w mokrych rzeczach, to dostaniesz zapalenia płuc i wtedy już na pewno nie przeżyjesz.
Teraz wraca do formy, a w ramach rehabilitacji śpiewa, dzięki czemu reguluje oddech. Apeluje także do wszystkich seniorów, żeby zostali w domach i nie wychodzili bez potrzeby. Szczepienia w Polsce właśnie się rozpoczęły, a seniorzy mają być zaszczepieni przeciwko COVID-19 już w pierwszej fazie. Specjaliści podkreślają, że szczepionka to najlepsza ochrona przed koronawirusem.
Nie mamy leku i nic w najbliższym czasie nie wskazuje, żeby ten lek na koronawirus powstał. W związku z tym pozostaje nam tylko i wyłącznie szczepionka.
Lekarze podkreślają także, że nie trzeba obawiać się szczepionki, bo jest ona w pełni bezpieczna. A co z tymi, którzy zaszczepić się nie chcą?
Powiedziałabym, że muszą to zrobić, dlatego że dla nich przejście COVID-u może być bardzo trudne. Nie da się uniknąć spotkania z wirusem, nawet w sytuacji, kiedy ktoś będzie siedział w domu. I osoby starsze, osoby schorowane powinny to zrobić, ponieważ następstwa przejścia tej choroby mogą być groźniejsze niż oczywiście szczepienie.
Miałem rozmowę właśnie z koleżanką lekarką, która mówi do mnie, że ma niezliczoną ilość chorób, czy ona ma się zaszczepić. A ja mówię, powiedz mi, ile masz lat? A ona mówi 65. Ja mówię, to ty się musisz zaszczepić. Proste jest ryzyko. Przecież ryzyko ciężkiego przebiegu, a nawet śmierci bardzo jest po prostu realne. Także no nie ma innego wyjścia. Jeżeli ktoś chce żyć i ktoś chce się cieszyć w ogóle życiem, swoimi wnukami, swoimi osiągnięciami i jeszcze ma marzenia, to on musi tak zrobić.
Zanim jednak seniorzy będą mogli się zaszczepić, do tego czasu w miarę możliwości powinni ograniczyć kontakty i zostać w domu. Jeśli potrzebują pomocy w robieniu zakupów lub wykupieniu leków, mogą skorzystać z programów wsparcia. Echo24, Oliwia Stasiak.